Po zjedzeniu śniadania postanowiłem pójść, usiąść przed telewizorem i o, poczekać na program o gotowaniu. Po programie musiałem się napić i przy okazji napełniłem braki w butelkach wodą oraz umyłem se ciuchy. Już w tej krwi śmierdziałem i się źle czułem trochę od tego. Miałem przepocone je, musiałem je umyć. Po obmyciu wszystkiego czułem się jak młody Bóg. Tego dnia postanowiłem zdobyć więcej żywności, może jakieś nowe auto. Nie wiem, może się znajdzie, może nie. Postanowiłem objechać całe Rosewood w poszukiwaniu nowego, lepszego auta. Jeszcze więcej miało pojemności. W pewnym momencie usłyszałem strzał. Nie wiedziałem dokładnie skąd, ale zobaczyłem, że mi opona. To już musiałem zmienić to auto. Powoli to przestawało w pewnym momencie działać. Stan tego auta był okropny. Ledwo jeździł, nie ma opony i się co chwila zatrzymuje z własną wolą. To nieźle z auto wygląda. Spotkałem kolejnego kampa. Był rozwalony i też mi. Szły do mnie zombiaki, auto nie odpalało. Dlatego myślę, muszę zmienić to auto. Ledwo co działa. Zobaczyłem w oddali, że jest jakiś parking większy. Postanowiłem tam pojechać. Może znajdę jakieś lepsze auto z tego. Zobaczę. Zobaczyłem duże auto wojskowe. Postanowiłem je zdobyć. Z takim autem to bym cał, cały Rosewood wybuchł. Zacząłem walczyć o nie. Było tu bardzo dużo zombiaków, ale ja miałem ważniejszy cel. W tamtej wiosce musiałem się napić, odwodniłem się po niej. Auto było zamknięte z bagażnikiem, więc musiałem wybić szybę. Okazało się, że tam w ogóle miejsca nie było w ciężarówce. Nic bym nie zmieścił. Więc nadaremno walczyłem o to wszystko. Sprawdziłem furgonetkę. Miała trochę miejsca, więc postanowiłem zamienić ze swoim autem. Zmieściłem się ledwo co autem i zaczęło mnie atakować kolejna grupa zombie. Wkurzyłem się i zacząłem do nich strzelać.
Szło mi to bardzo nieźle. Się skończyła mi amunicja. Zacząłem masakrować siekierą. Jednak przybyło ich zbyt dużo, więc musiałem użyć mojego karabinu. On on wiedział, jak ich zabijać. Był bardzo celny i dużo zabijał. Na parkingu już było niezłe pobojowisko i zacząłem odpalać nowe auto. Spaliłem i zacząłem i przyczepiłem przyczepę. Sporo innych przyczep, więc na pewno nie chcę po nich. Moim autem. Więcej. Wyjechałem z tego parkingu z małym smutkiem przez z tą ciężarówkę wiejską. Była duża, miała potencjał. Jednak nie było miejsca dużo. I teraz wracam już do miasta, mojego rodzinnego ojca. Dojechałem, wbiegłem na straż, zamknąłem drzwi od garażu i pobiegłem sprawdzić, czy nie nadałem jakiegoś programu. I słyszałem jakiś program o stolarstwie. Chciałem go obejrzeć, bo chciałem sobie zbudować własny dom. Pomoże mi to. Leciały dwa programy, o stolarstwie i o sztuce przetrwania. Zjadłem jeszcze papryczkę jalapeno i postanowiłem iść spać. I rano, po obejrzeniu programu, pojechać po więcej jedzenia, wody, leków i innych, jak mam wyjechać z tego miasta. Myślałem o jakiejś farmie. Jakiejś farmie. Będzie na pewno bezpieczniej, będę mógł uprawiać w spokoju nasiona, płody swoje. Obudziłem się o czwartej pięćdziesiąt. Zgłodniałem, chciało mi się palić. Zacząłem od zapalenia, ale zapomniałem, że schowałem do bagażnika zapalniczkę. Trudno. Postanowiłem pierw się napić i zjeść żeleczki. W bagażniku szybko wziąłem zapalniczkę i odpaliłem upragnionego papierosa.
Ja postanowiłem zbadać ranę tą, którą zrobiłem podczas mojej ledwej ucieczki przed hordą i się wyleczyła. Mimo że wolno mi się zawsze rany leczyły. Teraz miałem plan oczyścić centrum, bo jeśli mam coś zdobyć z centrum, to jakoś musi być tam miejsce. No tak, na razie to nie ma. Przejechałem, było ich dalej sporo, więc chciałem ich nie bić. Chciałem zrobić sobie mały market. Postanowiłem zrobić cały market. Ciekawe, będzie market ciekawe, to nie ten się zaraziłem. Chyba też przejście na małego. Wrócę do kliniki i powalię tych. Pokonałem ich. Jednak kilku dalej stało przy moim aucie. Się zażenowałem. Troszeczkę zacząłem obrabiać sklep. Sklep. Markecik mały. Pamiętam, że tu mój kolega pracował i mi dawał tanie papieroski. Więc na pewno będzie ich sporo chyba. Jadłem jeszcze z lodówki trzy wielkie porcje sera i przyniosłem rzeczy do baki. Teraz moim kolejnym celem była apteka. Myślę, że kolejnym będzie obok niej księgarnia, a później wielki market z jedzeniem. Poszłem do kliniki i zacząłem brać wszystko, co napotykałem, wszystkie leki. Nie wiedziałem, kiedy mi się coś stanie, więc wolałem mieć wszystko po to, żeby być gotowy. Wszystko przyniosłem. Zbliżyła się godzina programu, więc postanowiłem wejść do jakiegoś budynku i obejrzeć program. Hmm, Dostałem się do jednego z bloków. Zjadłem głowę kapusty. Bo miałem niedowagę, musiałem na serio przytyć, bo czułem, że chudnę coraz bardziej. Usiadłem na kanapie i czekałem na program. Teraz postanowiłem złupić księgarnię. Tu dużo książek. Na pewno przeczytam. Z księgarni wkradłem wszystkie książki. Kiedyś nie czytałem w ogóle. Czasem się zmieni. Muszę czytać.
Wiedzieć, przeżyć apokalipsę. Mam co przeżyć. Przez przykładanie rzeczy zombiak mnie zranił w rękę. Cud, że nie ugryzł. Czułem ból. O, już hełm. Taki hełm. Porządnie zdezynfekowałem. Zabandażowałem ręce, wziąłem antybiotyki. I już z takim stanem nie chciałem już przekładać książek i postanowiłem pójść na górę. I postanowiłem już iść spać, się regenerować. Wstałem o piątej dziesięć. Kolejny dzień, dzień szósty już, kiedy to się wszystko zaczęło. Napiłem się. Podstawowa rutyna. Napiłem się, zjadłem i obejrzałem program. Ja postanowiłem jeszcze tego dnia pójść i zebrać jak najwięcej jedzenia. I wyjeżdżam stąd. W tym mieście wszystko trochę zwiedziłem. Jest to naprawdę market. Jeszcze stacja jest mechanik. Jeśli auto muszę znaleźć. Przed tym, jak mogłem się spodziewać, była bardzo duża grupa zombie. A ja ledwo co ich zaatakowałem. Czułem się źle. Czułem głód. Było ich na tyle dużo, że musiałem użyć karabinu. Byłem w pewnym momencie pewnego policjanta. Zabrałem jego broń i Glocka. Zamieniłem ze swoją. Już amunicji nie miał, ale musiałem dalej walczyć z zombiakami, bo coraz więcej dochodziło. Musiałem zacząć używać noża, bo siekiera mi się zepsuła. Nie mam zamiennika na razie. Obejrzałem program. Wcale jest ten sam co wcześniej.
Napiłem się i postanowiłem dalej obrabiać supermarket. Poszłem na magazyn, tak, magazyn tak zgnił. Czuć było zgniłe warzywo, ale wyciągałem ten, co były zdatne do zjedzenia jedynie. O piętnastej po zadaniu z następnego jedzenia wracałem na straż. Kolejny dzień chciałem przeleżeć, porobić ćwiczenia. Już miałem dość patrzenia na martwe zombiaki. Się zaczęło nudzić te zombiaki. I tak, taka informacja. Podczas montowania zauważyłem, że mi się w pewnym momencie film urwał i nie ma filmu, gdzie umierałem. Bo umarłem. Przez to, że szłem, przez chwilę postać nie wiem, jak zatrzymał mnie, ugryzł w szyję. Będzie trzeci sezon trzeci, ale to później. Na razie to skończę Ratcheta i Clanka. Może coś zacznę innego typu The Forest, a potem wrócę w lepszym stylu z modem na hordy. Co noc, co tydzień na przykład, lub co dziesięć dni. Nie wiem, napiszcie, co byście chcieli w sezonie trzecim pod komentarzami, jeśli ktoś w ogóle ogląda i pisze te komentarze.